Cześć, tu Sonia z Codzienna T V. Chciałam się w tej chwili odnieść do tego, co stało się w nocy w Sejmie, do tego, że ustawa o restrukturyzacji górnictwa przeszła głosami oczywiście posłów głównie Platformy i P S L-u, ale przeszła. W związku z tym rodzą się pytania, co dalej? Co dalej ze Śląskiem, co dalej z górnictwem? To wszystko dotyczy nas wszystkich Polaków, pośrednio bądź bezpośrednio, ale dotyczy. Wydaje mi się, że w tej chwili ktoś, kto tam w tej Warszawce sobie siedzi i rządzi, czyli cały rząd i ci wszyscy inni, powinni brać pod uwagę, co będzie się dalej działo. Jeżeli prawdą jest, że w tej ustawie aż dwadzieścia trzy razy pada słowo likwidacja, no to jaka restrukturyzacja, skoro mówimy o likwidacji? Jeżeli to słowo zostanie wdrożone w czyn, no to ja to bardzo słabo widzę. Mówiono o czt-, likwidacji czterech kopalń, o utracie pracy dla prawie pięciu tysięcy górników. No, w związku z tym to jest prawie pięć tysięcy rodzin, to jest bardzo dużo. Należy wziąć pod uwagę to, że bardzo wiele z tych osób to byli jedyni żywiciele rodziny, bo tak jest bardzo często. Kobieta zajmuje się w domu dziećmi, domem, jakimiś osobami starszymi, które są też w rodzinie, natomiast górnik pracował, przynosił do domu wypłatę, tak? Jeżeli chodzi o te osłony socjalne, które dla tych górników są obiecywane, czy to będzie wdrożone, nie wiem, ale zakładając, że będzie, to to się też kiedyś skończy, jakieś zasiłki oś-, osłony so-, socjalne się kończą. W związku z tym pytanie rodzi się, co dalej? Ja chciałam podkreślić, że pewne zachowania i, i powiedzieć, że pewne zachowania, które człowiekowi nie przyszłyby do głowy, kiedy ma przychód, nawet jeżeli ludzie wiążą ledwo koniec z końcem, ale mają, prawda, na czynsz, mają na jakieś opłaty, na, na jedzenie, na wszystko, co jest potrzebne, to pewne zachowania i pewne rzeczy do głowy by człowiekowi nie przyszły. Jednakże bieda potrafi zmusić do różnych patologii. I bieda generalnie jest tym największym grzechem, który powoduje pewne negatywne zachowania. W związku z tym obawiam się dużego wzrostu przestępczości na Śląsku. Tego się obawiam bardzo. Może nie od razu, ale na przyszłość. Jeżeli faktycznie górnictwo zostanie powoli wygaszane i, i oznacza to śmierć dla górnictwa, no to ja naprawdę tego mm, nie widzę. Pan, panowie rządzący i panie rządzące powinni generalnie brać takie rzeczy pod uwagę. No, na Śląsku nie ma zbyt wielu alternatyw, prawda, do tych, do tych kopalni, do tych miejsc pracy, które były do tej pory.
Co jeszcze należy wziąć pod uwagę, to to, to fakt, że em, zamykając te kopalnie, no, pozbawia się ludzi właściwie no, przyszłości. Owszem, kopalnie źle funkcjonowały, bo były źle zarządzane, ale gdzie był wtedy rząd przez te wszystkie lata i dlaczego wtedy się tym nie zajmowano, kiedy był jeszcze na to czas? A poza tym nie było mowy o jakimkolwiek likwidowaniu kopalni jeszcze do końca tego roku, a teraz nagle w styczniu takie rzeczy. Okazuje się, że ustawa przygotowana, restrukturyzacja, która ma się zamienić w likwidację w toku. No, bardzo nie fair wobec tych wszystkich ludzi i wobec nas. To wszystko, co się dzieje w Polsce, to wszystko, co się dzieje na Śląsku, ten strajk górników, to pan Duda zapowiadał już kilka dni temu, że on może się rozlać na całą Polskę. I jak się okazuje, może to być prawda. Jeżeli chodzi o strajk, to przyłączają się kolejne grupy społeczne, właściwie wcale nie związane z górnictwem, i przyłączają się kolejne zawody. Mówi się o pocztowcach, mówi się o kolejarzach. Jak to się rozwinie, będziemy na to patrzeć, ale myślę, że Warszawa jeszcze pożałuje swoich decyzji co do Śląska i co do górnictwa. Mam nadzieję, że nie będzie paraliżu ogólnie w całej Polsce. Nawet chodząc po sklepach, chodząc po ulicy, słyszę głosy ludzi, że obawiają się jakiejś rewolty, jakiejś prawdziwej rewolucji w Polsce. Mówią, że Śląsk zaczyna, natomiast potem będzie reszta, bo bardzo wielu niezadowolonych ludzi ma zamiar wyjść na ulicę, pośrednio bądź bezpośrednio wspierać górników, ale również walczyć generalnie o swoje prawa, bo uważam, że bardzo nie fair wobec całe, całego Śląska, wszystkie kopalnie i tych górników, którzy dzisiaj protestują, bo mają o co, bo walczą po prostu o miejsca pracy, o byt dla swoich rodzin. Było to, w jaki sposób ich potraktowano. No, w zeszłym roku lipiec, sierpień w ogóle żadnych gadek, bo przecież zbliżały się wybory samorządowe. W listopadzie przed wyborami w ogóle nie było mówione o jakimkolwiek zamykaniu kopalni. Natomiast w styczniu, zaraz po Nowym Roku, okazało się, że, że taka ustawa jest i ta, taka ustawa w, po wczorajszym północnym głosowaniu wchodzi w życie, proszę Państwa, więc ja się naprawdę tego wszystkiego obawiam. Chciałabym usłyszeć Państwa opinię na ten temat. Czy obawiacie się strajków również w innych regionach Polski? Jak Państwo to widzicie? Czy może coś już słychać na ulicach, znajomi czy, czy rodzina coś mówią, że chcą się do tego strajku przyłączyć? Jak to wygląda w Państwa regionach? Jak to wygląda w innych miastach Polski, nie tylko na Śląsku? Mówcie, jak jest. Jestem bardzo ciekawa. Podyskutujmy. Zapraszam.